Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole akumulatorowa pompka, a jest to Graphite model 58G089. Zapraszam. Słowem wstępu, tak, jest to pompka. Natomiast jeśli użyję słowa dmuchawa, będziecie musieli mi wybaczyć, ponieważ ja tego sprzętu używam głównie jako takiej mojej mobilnej dmuchawki, tak? Dlatego ten sprzęt strasznie lubię. Nie jest to moja pierwsza pompka tego typu, mam jej odpowiednik jeszcze z Parkside'a, natomiast tak jak już wspominałem Wam wielokrotnie, narzędzia Graphite'a są najczęściej zabieranymi przeze mnie narzędziami w teren. Natomiast jeśli chodzi o Parkside'a, to tak spoglądam sobie na prawą stronę, te narzędzia coraz częściej grzeją po prostu półę, tak? I w bardzo wielu przypadkach musiałem zabierać dodatkowe akumulatory i ładowarkę tylko i wyłącznie ze względu na tą jedną dmuchawę. Dlatego zdecydowałem się na wersję Graphite'a. Ten sprzęt jest używany, on już był otwierany ze względu na to, że ja no strasznie go potrzebowałem i od razu, jak tylko przyszedł do mnie, odpakowałem i ruszyłem z nim w teren. Jest to Graphite system Energy Plus, czyli 18-woltowy system od Graphite'a. Jeśli chodzi o parametry, no to maksymalna ilość powietrza, którą możemy uzyskać z tego urządzenia, to jest 57 metrów sześciennych na godzinę. Wyposażone jest w lampkę, czyli będzie nam doświetlało ewentualne miejsce pracy. Samo w sobie bez akumulatora waży niedużo, bo tylko 0,45 kg i dużo też nie kosztuje, ale o tym na końcu. Oczywiście Graphite, czyli 3-letnia gwarancja, Graphite, czyli 10-letnia gwarancja dostępności części. Także co? Powiem Wam zupełnie szczerze, że ja jestem zadowolony, że ten sprzęt jest u mnie. Do czego ja go wykorzystuję? Bo jakby to chyba jest jedno z najbardziej podstawowych pytań. Otóż jest to pompka, nie kompresor, więc nie pompujemy tym kół, ale ponton jak najbardziej, różne dmuchane zabawki. Ja się dzisiaj przygotowałem. Mam tutaj 24-calową piłkę prosto ze sklepu. Mam nadzieję, że nie jest dziurawa, bo byłaby trochę lipa. Przede wszystkim do przedmuchiwania komputerów i elektroniki jak najbardziej sprawdzi się to świetnie. Do odpylania materiału przed olejowaniem na przykład. Do odpylania materiału przed spryskiwaniem wodą, żeby tam powstawały nam te wszystkie ostatnie włoski przed ostatecznym szlifowaniem. Do czyszczenia narzędzi. Lubię mieć czyste narzędzia, one nie muszą być ładne, ale muszą być czyste. W związku z tym czyszczę tym sprzętem narzędzia, czyszczę tym sprzętem przede wszystkim moje skrzynki, ze względu na to, że jak miałbym czyścić te wszystkie zakamarki, to chyba Wariacji bym tutaj dostał, a tak po prostu przedmuchuję i większość pyłu schodzi. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Dla mnie sprzęt super. Tyle myślę, jeśli chodzi o gadanie. Zobaczcie, co jest w środku i jak to w ogóle działa. Zapraszam. Nie będzie to jakiś bardzo szałowy unboxing. Od niewielki kartonik. W środku mamy trzy dodatkowe dysze na tak śmiesznie skonstruowanej zawieszce, co powoduje, że po zamontowaniu łatwo się nam to wszystko gdzieś tam przełącza. W woreczku jest jeszcze nasza dmuchawa oraz cała niezbędna papierologia. Tego się pozbywamy. Jeśli chodzi o sprzęt, no to tutaj nic wiele do pokazania za bardzo nie jest. Włącznik w miejscu standardowym, lampka znajduje się tutaj, tak jak w większości wkrętarek. Wydmuchiwanie powietrza, czyli tutaj nam leci, jeśli chcemy, tędy to powietrze wchodzi, więc jeśli chcemy opróżnić cokolwiek, no to zakładamy dyszę tutaj i możemy nasze powietrze wypompowywać. W zestawie nie ma akumulatora ani ładowarki, o tym musicie wiedzieć, to jest dla posiadaczy systemu. Weźmiemy sobie nasz akumulator, on jest w pełni naładowany. O, była włączona. Pierwsza zasadnicza różnica, coś do czego będziecie się musieli przyzwyczaić przy tym sprzęcie, to jest to, że tutaj włącznik nie działa tak jak u konkurencji na zasadzie takiej, że wciśniecie i musicie trzymać tak długo, jak będziecie chcieli pompować, tylko wciskacie i działa. Jeśli chodzi o nasze dysze, to po prostu zakładamy je w ten sposób, w zależności od tego, której średnicy potrzebujemy. Tak samo pasują również, jak widzicie, na wejściu, czyli jeśli chcemy to nasze powietrze wypompowywać. Lampka działa bardzo fajnie, jest zabudowana, więc tutaj wszystko jest tak, jak być powinno. Dostępny jest jeden bieg. Mam aneometr, natomiast obawiam się, że przekroczymy jego zakres. Dla odmiany nawet nie. Mamy 76,3, mam nadzieję, że wy to dobrze widzicie, 76,3 km na godzinę. To co? Myślę, że nadmuchamy sobie piłkę. Nie będziemy tutaj sprzątać skrzynek, odkurzać żadnych elektronarzędzi ani innych rzeczy robić. Natomiast powiem wam zupełnie szczerze, Że tak jak widzicie na tym przykładzie, szmatka i ten sprzęt powoduje, że mimo że narzędzia są używane, są powycierane i naprawdę dostały w kość, to są po prostu, jak widzicie, czyste. I mi to wystarcza w zupełności. Rozpakowujemy naszą piłkę. Teraz sobie wypompujemy. O. Jak widzicie, jesteśmy w stanie naszą zabawkę opróżnić zupełnie praktycznie do zera. Oczywiście piłka jest przykładem abstrakcyjnym ze względu na to, że no taką piłkę możecie sobie gdzieś tam napompować ustami.
I wcale nie będzie to jakoś tam rekordowo długo trwało. Natomiast prawda jest taka, że jeśli chodzi o materace czy wszelkie tego typu historie, to moim zdaniem nie ma po prostu nic lepszego. Ja używam tego do swojego pontonu wędkarskiego. I powiem wam szczerze, że to naprawdę jest mistrzostwo świata, kiedy możesz sobie usiąść z kawką, a i tak na dobrą sprawę tylko uważać, żeby ci nie wypadło z zaworka, a pontonik pompuje się sam. Działa to fajnie, działa to rozsądnie. Dla mnie, tak jak wspominałem, jest to sprzęt przede wszystkim do sprzątania, tak? I on mi bardzo w tym pomaga, bardzo mi pewne tematy ułatwia. Dlatego jeśli chodzi o niego, to ja jak najbardziej jestem na tak. Gumowany jest wszędzie tam, gdzie trzeba. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to tutaj naprawdę się nie ma do czego przyczepić. Wszystko jest ładnie, elegancko spasowane. Nie ma żadnych nadlewek, niedolewek, tym podobnych historii. Działa tak, jak powinno. Natomiast jeśli chodzi o pieniądze, to powiem Wam szczerze, że tutaj też jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, ze względu na to, że można to wyrwać w kwocie między 60 a 70 zł, tak? Czy 60 tam złotych i chyba 30 groszy to była najniższa cena w sieci, jaką znalazłem. Ja jestem na tak. Za te pieniądze uważam, że to jak najbardziej daje radę. Ten drugi, który miałem, który używałem do tej pory, wylądował w drugim warsztacie. Nie muszę za każdym razem wyciągać kompresora, tylko do przedmuchiwania komputerów i tym podobnych historii używam. Różnica jest generalnie taka, że musiałem tam zrobić. Zresztą w pracy mam dokładnie to samo i używamy tego do przedmuchiwania komputerów. Jedyny upgrade, że tak to nazwę, który musiałem zrobić, to w tej końcówce do dmuchania materacy. Tutaj na końcu jest takie oczko, które ma Wam pozwolić przejść przez zaworek, który jest w większości takich tego typu sprzętów plażowych. I ja po prostu to oczko sobie obciąłem, dzięki temu to sprężenie mam na tyle małe, że fajnie gdzieś tam w wentylatorach i we wszystkich innych historiach ten kurz się szybko usuwa. 60 zł, nieduże pieniądze. Fajny, myślę, przydatny sprzęt. Kolejna fajna opcja, jeśli chodzi o system Energy Plus, który fajnie ciągle się gdzieś tam rozwija. I tym optymistycznym akcentem oczywiście będę kończył. Standardowo zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media. Zapraszam Was do grup facebookowych. Zapraszam Was na drugi kanał, na live'y, które są co niedzielę o 20, a ja tymczasem będę kończył. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.